Współpraca z Evanem Rossem przebiegała bardzo dobrze. Dla mnie oznaczało to wiele godzin za kierownicą, dwadzieścia pięć mil do Skelburn, potem całodzienny objazd farmy i wieczorny powrót do Derrowby. Ale cieszyła mnie ta praca wśród wzgórz Yorkshire oraz kontakty ze społecznością tutejszych farmerów, którzy jak wszyscy górale prześcigali się w gościnności. W ich surowych, wykładanych kamiennymi płytami kuchniach jadałem wspaniałe posiłki, będące zaprzeczeniem skromnego określenia mała przekąska, i niemal rutynowo przywoziłem do domu osełkę masła, kilka jajek, a czasami smakowity kawałek żeberka. Oczywiście wiedziałem, że mam szczęście. Program prób tuberkulinowych popierano dopłatami do mleka lub cen skupu żywca, więc w oczach farmerów jawiłem się jako posłaniec fortuny. W późniejszych latach, kiedy te badania stały się obowiązkowe, właściciele zwierząt zaczęli je uważać za dopust Boży, ale jak powiedziałem, miałem szczęście, trafiłem na miodowy miesiąc. Ta umowa odpowiadała również Siegfriedowi. Z pewnością musiał ciężko pracować podczas moich nieobecności, ale dzięki temu nasza praktyka przynosiła większe dochody. Najbardziej cieszył się z niej Evan, ponieważ nie robiąc nic w tym kierunku, a nawet nie myśląc o tym, co kwartał znajdował na stole przy śniadaniu czek z ministerstwa. Bardzo mu to odpowiadało, ponieważ nic nie zmusiłoby go do wypełnienia obszernych, szczegółowych formularzy po całodziennej rutynowej pracy. Kiedy miał coś do zrobienia, robił to doskonale i wykonywał swoją pracę z poświęceniem. Zawsze wygotowywał narzędzie przed wyjazdem, owijał strzykawki i instrumenty w szary papier, którego musiał mieć nieprzebrane zapasy. Jednak jeśli tylko mógł, zostawał w domu. Prawdę mówiąc, zawsze po obiedzie zdejmował buty, nakładał kapcie i siadał przy kominku. Kiedy już to zrobił, tylko jakieś nadzwyczajne wydarzenia mogły wyciągnąć go z domu. Widywałem go, jak siedząc sobie, paląc papierosa, gdy Ginny obierała tele, odbierała telefony od farmerów potrzebujących jego usług. Och, zrobię to jutro, mówił. Nie dla niego zmagania z czasem, panika nagłych wezwań do dwóch różnych miejsc, ściskanie w żołądku, kiedy spiętrza się praca. Nie, nie. On nakładał kapcie, skręcał sobie papierosa i pozwalał, aby wszystko to przepływało obok. Okazywał jedyne umiarkowane zainteresowanie tym, co robiliśmy w Derrowby, ale fascynowały go nasze przedziwne przygody. Z przyjemnością słuchał moich relacji o różnych przygodach mieszkańców Scuttle House i co dziwne, jak dziecko dopraszał się, żeby opowiadał mu o nich niewielokrotnie. Często, kiedy leżał wygodnie wyciągnięty w fotelu, a dym snuł się cienką smużką ze skręconego papierosa, nagle mówił z tym szkocko-kanadyjskim akcentem. Opowiedz o gumowym stroju. Z pewnością opowiadałem mu tę historię już ze dwadzieścia razy, ale to niczego nie zmieniało. Kiedy znów ją powtarzałem, nie odrywał ode mnie wzroku i chociaż prawie nie zmieniał przy tym wyrazu twarzy, trząsł ze, się ze śmiechu, a w jasno-niebieskich oczach stawały mu łzy. Sięgając pamięcią wstecz, często zastanawiam się, kto miał rację. Evan czy wszyscy ci wzięci weterynarze, którzy nabawiali się wrzodów od nadmiaru pracy. Wiem, że jego klienci darzyli go niebywałym szacunkiem. Może należałoby wyciągnąć jakieś wnioski z faktu, że dziękowano mu wylewnie, jeśli przybył do zwierzęcia w dniu wezwania. Podczas gdy Siegfried i ja, chociaż staraliśmy się przyjechać jak najszybciej, byliśmy nagradzani słowami, co tak długo, jeśli zajęło nam to pół godziny.
Evan miał jeszcze jedną korzyść z tego, że wykonywałem część jego badań. Mógł czasami zlecać mi wykonanie różnych zabiegów. W miarę upływu kolejnych tygodni powoli zaczął traktować mnie jako swojego asystenta. Coraz częściej słyszałem od farmerów zdanie typu: och, pan raz powiedział, że przy okazji mógłby pan wyciąć jałówce te brodawki. Albo mógłby pan dać cielętom zastrzyk przeciw biegunce, pan raz dzwonił i mówił, że pan przyjedzie. Pewnego ranka dowiedziałem się ze zdumieniem, że przed przystąpieniem do rutynowych badań mam wykastrować parę dwuletnich koni. Jeśli farmerzy mieli jakieś obiekcje, że ich zwierzętami zajmuje się młody weterynarz, to nigdy się z tym nie zdradzali. Akceptowali wszystko, cokolwiek Evan postanowił lub załatwił. Prawdę mówiąc, przekonałem się, że niewiele było rzeczy, których by dla niego nie zrobili. Przekonałem się o tym pewnej nocy. Spędziłem szczególnie wyczerpujący dzień w okręgu Scanborn. Stada, które szacowałem na wyżej na dwadzieścia sztuk, okazały się dwukrotnie lub trzykrotnie liczniejsze. Rozproszone były po małych obórkach oddalonych od siebie o całe mile. Można było do nich dotrzeć tylko w jeden sposób – pieszo. Mogło to być przyjemne przy dobrej pogodzie. Mieliśmy jednak późną jesień i wiatr ze świstem przelatywał nad przygiętą trawą, przeszywając mnie do szpiku kości pierwszymi podmuchami mroźnej zimy. Byłem półprzytomny. A w dodatku miałem więcej niż zwykle zajęć zleconych przez Evana. Trochę oczyszczania ran, kilka oprosin i diagnoz ciążowych. Same zabiegi wymagające zdjęcia marynarki, po których miałem obolałe i zdrętwiałe ramiona. Przebadałem około czterystu sztuk nieprzyjaźnie nastawionego bydła, przepychając się i przeciskając między ich kościstymi ciałami, a w dodatku ostatnia z badanych krów mocno kopnęła mnie w nogę tuż pod kolanem. Ten pożegnalny gest powalił mnie na podłogę obory i dopiero pojęk- pojęczawszy sobie kilka minut, zdołałem wstać i pokuśtikać do samochodu. Powrotna podróż do Derrowby ciągnęła się bez końca i bynajmniej nie poczułem się lepiej, gdy po przybyciu na miejsce stwierdziłem, że Siegfried wyjechał i zostawił mi kilka wezwań. Kiedy w końcu padłem na łóżko, nie, da- nie nadawałem się do niczego. Tuż po północy zadzwonił telefon. Ze zdumieniem rozpoznałem głos Evana. Czegoż do diabła mógł ode mnie chcieć o tej porze? Cześć, Jim. Przepraszam, że cię niepokoję. Jego głos jak zawsze brzmiał kojąco. W porządku, Evan, co mogę dla ciebie zrobić? Spytałem, usiłując zachować spokój, w czym miało mi pomóc mocne ściskanie pościeli drugą ręką. Evan zamilkł na chwilę. No, mam tu drobny problem. Przy cieleniu. Szyba zabrzęczała, gdy silny podmuch wiatru uderzył w okno. Przy cieleniu? Wykrztusiłem. Tak, to wielka krowa z ogromną, długą miednicą, a cielę ma głowę z tyłu. Próbuję już od godziny, niech mnie diabli, jeśli mogę sięgnąć. Mam za krótkie ręce. Ach tak, ja też mam krótkie ręce, wybełkotałem. Wiem, jak to jest, sam miewam kłopoty w takich przypadkach. W słuchawce rozległ się cichy chichot. Och, nie chcę twojej ręki, Jim. Potrzebny mi wasz embrioton. Embrioton? Właśnie. Pamiętam, jak opowiadałeś mi o tym cudownym instrumencie. Dlaczego ja muszę tyle gadać? W myślach rozpaczliwie szukałem jakiejś drogi ucieczki. Evan, zabiłbyś cielę. Embriotonu nie używa się w takich przypadkach. To cielę jest martwe i śmierdzi, Jim. Chcę tylko ją wyjąć głową naprzód, żeby uratować krowę.
Byłem w potrzasku. Nic nie powiedziałem, tylko leżałem dygocząc i czekając na okropne słowa, które za chwilę usłyszę. I rzeczywiście. Wpadnij tu i zrób to za mnie, dobrze, Jim? Kiedy wygramoliłem się z łóżka, natychmiast poczułem, że kopnięte kolano zesztywniało i ledwie mogę je zginać. W ciemnym ogrodzie suche liście chrzęściły mi pod nogami, a gdy wyszedłem na dziedziniec, wiatr hulał w gałęziach wiązów, zdzierając z nich ostatnie liście i ciskając mi je w twarz, jakby były płatkami śniegu. Skulony nad kierownicą, z głową kiwającą się ze zmęczenia, wyjechałem z miasteczka. Miałem dotrzeć do Hutton House, farmy leżącej około pięciu mil za Sherborne, i spoglądając przez przednią szybę, mamrotałem do siebie pod nosem. Wpadnij tu, przejedź cholerne trzydzieści mil po krętych dróżkach, padnij na brzuch i zarób sobie na śmierć. Niech diabli wezmą Evana Rossa, jego szkocki urok osobisty i szkocką indolencję. Jeździłem jak jakieś cholerne wahadełko, tam i z powrotem, tam i z powrotem. Byłem kompletnie wykończony. Miałem zdrętwiałe ramiona, obolałe kolano. Niemal płacząc z żalu nad sobą, przeklinałem swój los. Praca wiejskiego weterynarza to zajęcie dla samobójców. Powinien być zostać lekarzem. Matka zawsze chciała, żebym został lekarzem. Wtedy nie jechałbym trzydzieści mil do zimnej obory, tylko poszedłbym za róg do miłej, czystej sypialni i poklepał dłoń jakiejś słodkiej starszej pani. Zapisał kilka pigułek, a po kilku minutach wrócił do łóżka. Takiego ciepłego, mięciutkiego łóżka. Gwałtownie otrzeźwiałem, zanim samochód wjechał prosto w przydrożny mur. Mocno ściskając kierownicę i czując, jak wiatr spycha wóz z drogi, stwierdziłem, że najważniejszą rzeczą jest nie zasnąć. To nie było łatwe. Monotonne mile murków i niekończąca się wstęga szosy działały usypiająco, ale w końcu po godzinie jazdy dotarłem do Sherborne. Przez chwilę reflektory wozu oświetliły pogrążone we śnie miasteczko. Jeszcze tylko ostatnie pięć mil walki silnika z coraz większym wzniesieniem, zanim stanąłem przed bramą Hutton House. Powinienem powiedzieć przed pierwszą bramą, ponieważ kierując się do nikłego światełka palącego się na skraju stoku, napotkałem ich cztery. I przy każdej wiatr nadlatujący z dalekiej północy wściekle szarpał drzwiczkami samochodu, a kiedy odwracałem oczy od oświetlonej reflektorami drogi, pola ginęły w mroku i tylko gwiazdy lśniły zimno na wymiecionym do czysta niebie. W końcu ujrzałem przed sobą grupkę zabudowań i podjechałem do prostokątnego światła padającego spod drzwi obory. Nawet tutaj, na podwórzu, wiatr szarpał mną, gdy mocowałem się z bagażnikiem. Sapiąc, wyjąłem gumiaki, butelkę antyseptyku oraz ten przeklęty embrioton, po czym pobiegłem do niskiego budynku. W środku było zacisznie, cudowne ciepło bijące od rzędu śpiących krów. Moja pacjentka podparta dwiema belami słomy, przygarbiony, pomarszczony farmer, pan Hugill oraz Evan, siedzący wygodnie z nogą założoną na nogę, palący tego swego śmiesznego papierosa. Siedział na krześle przyniesionym tu specjalnie dla niego i spojrzał na mnie bez słowa, lecz przy świetle wielkiej lampy naftowej przez moment dostrzegłem jego nieśmiały uśmiech. Jim, jak dobrze, że jesteś. Starałem się jak mogłem, ale wiem, kiedy przegrywam. Mówię ci, z prawdziwą ulgą zobaczyłem, jak stajesz w drzwiach. Pan Hugill zachichotał. Tak, do tej roboty bardzo potrzebna nam odrobina młodej krwi.
Nagle przestałem użalać się nad sobą. Zapomniałem o długiej podróży, o tym, że wyciągnięto mnie z ciepłego łóżka. Jednak nie czułem w sobie ani kropli młodej krwi, kiedy się rozebrałem do pasa, ostrożnie uklęknąłem na obolałym kolanie i włożyłem w krowę rękę, czerwoną i piekącą od środka odkażającego. Natychmiast zrozumiałem, o czym mówił Evan. Ta krowa miała cholernie długą miednicę. Kopyta cielaka tkwił w przejściu, a łeb gdzieś z tyłu przy żebrach. Przynajmniej tak zakładałem, ponieważ wyciągniętą ręką ledwie mogłem dosięgnąć szczeliny powstałej przez zgięcie szyi. Nie było szans, żeby ją wyprostować, więc moje zadanie było proste. Musiałem przeciągnąć drut embriotonu przez tę szparę i wokół karku, po czym odciąć głowę cielaka. To było jedno z tych cieleń pozbawionych uroku, niewynagradzanych widokiem nowego, żywego stworzenia. Ale czasem i tak bywało. Sądząc po słodkawym zapachu, rozedmowych pęknięciach pod skórą, doszedłem do wniosku, że cielę nie żyje od dwudziestu czterech godzin. Należało więc traktować je jako kawałek obumarłej tkanki. Na, należy to usunąć, gdyż inaczej matka nieuchronnie umrze w wyniku zakażenia albo pójdzie pod nóż. Jakby czytając w moich myślach, krowa obróciła łeb, spojrzała na mnie, przeciągle jęknęła. Miała kościsty biały pysk typowy dla herefordskiej rasy i wyglądała na cierpiącą. Bardzo chciała pozbyć się tej rzeczy ze swojego wnętrza. Zazwyczaj w takich przypadkach należy owinąć drutem tę część płodu, która ma być odcięta, a następnie ciągnąć za drut. Jednak nie było to takie proste. Co innego wepchnąć drut w ciasną szczelinę, a co innego odnaleźć go z drugiej strony. Na szczęście jakiś inteligentny facet, który na pewno wiedział, na czym polega cielenie krów, wymyślił proste udogodnienie. Ołowiany ciężarek mający na jednym końcu mały otworek na sznurek, a drugim, większy, na palec. Teraz chwyciłem ten ciężarek i znów wsunąłem rękę wzdłuż nóg cielaka, do szpary przy szyi. Sięgając jak najdalej, zdołałem wepchnąć ciężarek, który wypadł w szczel- wpadł w szczelinę. Wyjąłem rękę, namydliłem starannie. Nadeszła chwila prawdy. Jeżeli zdołam złapać ciężarek po drugiej stronie i wyciągnąć go wraz z przywiązanym do niego sznurkiem, reszta pójdzie łatwo. Prawdę mówiąc, będzie po robocie. Jeśli go nie złapię, wszystko przepadło. Znów położyłem się na kamieniach i znowu sięgnąłem ręką między nogami cielaka, a elastyczną ścianą pochwy pod wygięty kark, gdzie powinien być mój ciężarek. Nie było go tam. Wpierając palce nóg w szpary bruku, uzyskałem jeszcze cal i zdołałem wcisnąć palce w szczelinę. Nadal nic. Ciężarek nie przeszedł na drugą stronę. Tkwił tam zapewne tuż poza zasięgiem moich palców, a z nim moja nadzieja. Podszedłem do wiadra i namydliłem drugą rękę. Czasem to działało. Jednak rezultat był ten sam. Rozpaczliwie i daremne poszukiwanie. Nie pierwszy już raz przeklinałem kaprys natury, która obdarzyła mnie krótkimi rękami. Siegfried z jego szczupłą budową ciała i długimi ramionami już wkładałem marynarkę i szykował się do powrotu. Jednak nie pozostało mi nic innego, jak walczyć dalej. A nie nadawałem się do walki. Nawet człowiek w szczytowej formie nie utrzyma długo ręki w pochwie krowy, bo skurcze macicy bezlitosnie pozbawiają czucia, a kiedy ktoś zabiera się do tego tak zmęczony jak ja, nie ma żadnych szans.
Starczyła minuta, by moje ramię zmieniło się w coś w rodzaju łodyżki asparagusa zakończonej zdrętwiałymi palcami. Musiałem coraz częściej zmieniać rękę, miotając się na kamieniach, jak wyrzucona na brzeg ryba. W środku robiło się coraz gorzej. Sucho, lepko i tak ciasno, że ledwie mogłem się ruszać, nie mówiąc już o złapaniu tego upragnionego ołowianego ciężarka. Robiłem to chyba przez prawie godzinę, zanim zrozumiałem, że mój wysiłek jest daremny. Musiałem spróbować czegoś innego. Klęknąłem i obróciłem się. Panie Hugill, może zechciałby pan przynieść mi trochę ciepłej wody w innym wiadrze? Gdy farmer wyszedł szybko z obory, powiedziałem do Evana. To ten cholerny ciężarek. Myślałem, że spadnie z drugiej strony, ale nie spadł. Kark jest tak mocno zgięty, że ołów nie przechodzi przez szczelinę. Wpompuję w nią trochę wody, żeby zobaczyć, czy nie rozluźni się trochę. Evan spojrzał ze współczuciem na moją spoconą twarz i obwisłą szczękę, na tors oblepiony kurzem, śluzem i słomą. Racja, Jim, powiedział, to chyba dobry pomysł. Niezbyt uradował mnie spacer do bagażnika samochodu. Przechadzki półnago po nocy na mroźnym północnym wietrze to nie najlepszy relaks, ale i tak miła odmiana po zimnych kamieniach podłogi. Wygrzebałem pompę i gumową rurkę, po czym truchcikiem wróciłem do obory. Evan trzymał pompę, a ja wpychałem rurkę między nogi cielęcia, obmywając mu boki, a szczególnie zgięcie szyi. Kiedy skończyłem, szybko wyjąłem rękę, upuściłem rurkę i lekko zdyszany ponownie namydliłem ramię. Teraz musiałem się spieszyć. Woda zapewni mi trochę więcej miejsca, ale tylko przez kilka sekund. Znowu położyłem się, wcisnąłem rękę i jakby znalazł się w innym świecie. Mnóstwo miejsca, wszystko wilgotne i ruchome. Drżącymi palcami sięgnąłem pod kark cielaka i alleluja! Ciężarek był tam, gładki metalowy przedmiot, pięknie sterczący między włosami grzywy. Dotykając go końcami palców, czułem, jak stopniowo opada, aż z ogromną ulgą zdołałem wreszcie włożyć palec w otwór. Przez kilka sekund leżałem na kamieniach, uśmiechając się głupkowato i wiedząc, że wygrałem. Dalej poszło jak z płatka. Połączenie sznurka z drutem i przeciągnięcie go przez kark, przewleczenie drutu przez błyszczące stalowe rurki embriotonu chroniącego ścianę pochwy przed przecięciem. Kilka sekund miarowego piłowania, aż nagły brak oporu oznajmił, że głowa została odcięta i przeszkoda usunięta. Ewan chwycił jedną, a ja drugą nogę i bez żadnych problemów wyciągnęliśmy ciele. W ślad za ciałem wyszła głowa i było po wszystkim. Obmywając się resztką wody, spojrzałem na krowę. Był to długi zabieg, ale przetrwała go bez szwanku. Żadnych obrażeń wewnętrznych, żadnego krwotoku. Powinna wydobrzeć. Jakby przekonując mnie o tym, podkurczyła tylne nogi, stęknęła i wstała. O rany, to dobry znak, stwierdził pan Hugill. Krowa na moment obróciła do mnie swój biały pysk, rozstawiła nogi, naparła kilkakrotnie i z jej pochwy wysunęło się wielobarwne łożysko, wpadając do kanału. A to jeszcze lepszy, mruknął Ewan. Zerknął na zegarek. Prawie trzecia w nocy. Czy pańska żona śpi, panie Hugill? Zwróciła się, zwrócił się do farmera. Stary nie wydawał się wcale zdziwiony, a nawet jakby czekał na to pytanie. Nie, jest na nogach, panie Ross. A pod kuchnią pali się ogień? Tak, pali się mocno, panie Ross, odparł ochoczo. Wspaniale, rzekł Ewan, zacierając dłonie. No cóż, chyba zjemy kilka jaj na twardo. Popatrzył na mnie. Nie masz nic przeciwko gotowanym jajkom, Jim?
Jajkom? O tej porze z trudem ogarniałem jego koncepcję. Tak, mała przekąska po ciężkiej pracy. Ach tak, oczywiście, skoro tak mówisz. Ewan tryskał energią. Świetnie, zjemy jaja na twardo, pani Hugill. Może jakąś kanapkę i napijemy się herbaty. Z namysłem podrapał się po brodzie jak smakosz, zastanawiający się nad wyborem dań w swojej ulubionej restauracji. Och, przydałoby się też kilka bułeczek. Bardzo dobrze, panie Ross. Pójdę i powiem mojej pani. Farmer wesoło pokiwał głową i pobiegł do domu. Dziesięć minut później, wchodząc do kuchni, czułem się dziwnie bezcieleśnie. Może dlatego, że moje zmęczenie przeszło w stan podobny do letargu. Wszystko wydawało mi się nierealne. Mosiądz paleniska i gzym z kominka, błyszczący w płomieniach wesoło palących się polan. Syczący kaganek na stole zastawiony bułeczkami, świeżym chlebem, szynką i pasztetem, babeczkami z kremem i ciastem. To wszystko wyglądało jak sen. Zabawne, lecz najdziwniejsze wrażenie robiły gotowane jajka, brązowe i duże, włożone do porcelanowych kieliszków. Dwa dla Ewana na jednym i dwa dla mnie na drugim końcu stołu. Pani Hugill, tęka i rozpromieniona, nalała nam herbatę, a potem zasiadła z mężem przy kominku i z widocznym zainteresowaniem czekała, aż weźmiemy się do dzieła. Ewan bez żadnych zahamowań zaczął obierać jajka i smarować chleb masłem. Machinalnie poszedłem w jego ślady mimo otępienia, zauważając, że jaja mają delikatny smak spotykany jedynie wtedy, kiedy kury przez całe życie dziobią sobie trawę na podwórku farmy leżącej na wysokości tysiąca pięciuset stóp. Smak drożdży w domowym chlebie wyczuwałem nawet suchymi wargami i językiem. Herbata również była wspaniała, gdybym nie wsypał do niej soli zamiast cukru. Siedziałem i patrzyłem, jak sól z małej łyżeczki sypie się najpierw na talerzyk, a potem do filiżanki. Płyn miał ciekawy smak, ale nie polecam. Przez cały czas coraz bardziej ciągnęło mnie do domu i do łóżka, lecz Ewan się nie spieszył. Z ustami pełnymi szynki chleba powiedział do gospodyni. Pani Hugill, teraz już wiem, dlaczego zawsze zdobywa pani nagrody za swoje wypieki na wystawie w Sherborne. Miła dama zachichotała z zadowolenia, a ja podniosłem się od stołu. Panie Hugill, przyznaję, że naprawdę bardzo mi smakowało, ale na mnie już czas. Przede mną długa droga. Ewan przełknął, otarł usta i uśmiechnął się do mnie nad stołem. No cóż, nie wiem jak ci dziękować, Jim. Uratowałeś sytuację. Nie poradziłbym sobie, nawet gdybym miał wasz cudowny embrioton. Och, w porządku, cała przyjemność po mojej stronie. Doszedłem do drzwi i ledwie wierząc własnym oczom, obrzuciłem wszystkich pożegnalnym spojrzeniem. Farmera, jego żonę, kłaniających się i machających do mnie od jasno palącego się kominka oraz Ewana, dostojnie zasiadającego u szczytu stołu, zajętego energicznym siekaniem sporego kawałka sera. Ledwie pamiętam swój powrót. W miłym letargu siedziałem za kierownicą, półprzymkniętymi oczami śledząc wstęgę drogi. Nie było niepokoju towarzyszącego mi podczas podróży w tamtą stronę, ani jęków czy biadolenia, tylko miłe zadowolenie z tego, że ta dobra krowa będzie jutro poaszać siano ze swojego żłobu zamiast wisieć na rzeźniczych hakach.
Mała rzecz, żadna rewelacja, ale bardzo przyjemna. Kiedy wjechałem na podwórze Skeddle House, wiatr ucichł, pozostawiając grubą warstwę liści błyszczących złociście w blasku reflektorów. Brnąłem w nich po kostki, czując na twarz lodowato zimne powietrze. Łóżko było niewiarygodnie miękkie i odpływając w sen, zdążyłem jeszcze ze zdziwieniem pomyśleć, czego ci farmerzy nie zrobiliby dla Evana Rossa. W przeszłości klienci w rozmaity sposób okazywali mi swoją wdzięczność i zapewne jeszcze różnie będą ją okazywać, ale wątpię, czy ktoś kiedyś poczęstuje mnie gotowanymi jajkami o trzeciej nad ranem.